Witam wszystkich serdecznie. Po tym jak uporaliśmy się już z cokołem,
Drugą stronę 40.
rozpoczynamy pracę z listwą startową. Tutaj majster w tym momencie wyznacza.
Zaczynamy od narożnika, więc najpierw sobie zrobimy tak, żeby z jednego był gotowy narożnik.
Tak, będziemy robić technikę, wycinamy trójkąt w środku i to się będzie miało schodzić pod kątem 90 stopni, żeby ten kapinos, czy jak to się nazywa, został nietknięty i była ciągłość tej listwy. Tak więc majster teraz wyjaśni, o co on robi.
I teraz jak to wytniemy, to powinno nam się zgadzać, tylko że coś nam się tu nie bardzo zgadza.
No generalnie rzecz biorąc, sprawa wygląda tak, że dzielimy sobie naszą dwumetrową listwę na pół.
Tutaj mamy 19, a tu mamy jakoś dziwnie inaczej.
Wyznaczamy kąt 45 stopni dwa razy.
Nie, tu musimy mieć 20.
No i w teorii wyciąć trzeba tego trójkąta, to się złoży w pół, będzie kąt 90 stopni.
To na razie teoria, a w praktyce zobaczymy.
Tylko na razie nam słabo idzie trochę wyznaczanie tego kąta 45, ale no właśnie, zobaczymy jak będzie. I pyk, dobra, udało się w końcu wymierzyć prawdopodobnie, to tniemy.
Będzie tak mniej inwazyjnie. Tak. Powinno się zgadzać, kąty są po 45 stopni, tak jak Pan Bóg przykazał.
Ciekawe, czy te nożyce do roślin się nie zjebią od tego.
To jest tak cienka blaszka, że to będzie bardzo elegancko szło. Kącik został wycięty. No i teraz się składa, po dobrym wymierzeniu składa się do kąta prostego. Jakby ktoś nie wierzył, to proszę bardzo.
Jest i kąt 90 stopni.
Jakby stąd było.
Dobra, no to teraz trzeba tylko to zamontować.
I teraz na ścianę
I do przodu.
wytniemy dziurkę na piorunochron i będziemy mieli początek listy startowej.
I zaczyna się nowa historia. Jeszcze przymierzymy ewentualnie do ściany i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
O, no tu mamy coś takiego, że mamy piorunochronik, tu będzie tak, czyli w tym miejscu musimy wyciąć coś takiego.
A, to jeszcze to wytniemy. I już jesteśmy po wymierzeniu wszystkich tam pierdół. No i wychodzi na to, że nasza listwa startowa będzie tu pasowała prosto jak ulał.
Proszę bardzo, to jest początek. Musimy ją tylko przykręcić
Będzie pięknie. Dobra,
i od niej polecimy dalej.
idziemy po kołki i zobaczymy, co będzie dalej.
Najważniejszy jest początek.
Tak więc przystępujemy do montażu rzeczonej listwy. My chcemy się posłużyć kołkami szybkiego montażu, które nam zostały po zbrojeniu wieńca, w sensie po szalowaniu wieńca. No i zobaczymy, czy te używki będą się nadawały, jednym słowy.
Zaraz sobie to z grubsza skręcimy, sprawdzimy poziom.
Powinno być dobrze, bo mamy to na cokole, który był poziomowany.
No na razie wygląda całkiem.
Trochę kręcenia i będzie fajnie. Jest oczko, jest wszystko.
No i mamy już przykręconą listewkę pierwszą. Ona tu na winklu trochę pieje w dół, ale to jest ponoć normalne.
Tak.
Dopiero jak styropian przyjdzie, to się wyrówna.
To jest normalne, bo było cięte.
Wygląda ok. Cokół był poziomowany, więc to nie ma wyjścia.
I już jest dobrze. Tak.
Też musi
Wystarczy kłaść na cokole i przykręcać.
być w poziomie.
Dobra.
No i sprawa jest bardzo prosta. Wiercimy dziurki. Po nawierceniu dziurek trzeba wszystko oczyścić, żeby żaden syf nie wlazł nam.
Tak, zawsze to ostatni kawałek na tej ścianie dokręcamy.
Nie wlazł nam żaden syf, żeby tu nieładnie ta listwa siedziała.
Będzie fajnie. A się błyszczy.
Wciskamy nasze kołki z odzysku. O, ten nie chce coś wejść, zaraz wyjdzie. No i kołeczki już siedzą. Teraz pozostało tylko i wyłącznie, o, coś się nie zgrywa. Tylko wsadzić, wkręcić te śruby. Bardzo świetnie się składa, że jednak te kołki z odzysku chcą działać.
Pięknie jest, przeżyły. Przeżyły swoje, ale mają się dobrze.
No i tak to wygląda z grubsza. O, ten coś tutaj się nam buntuje.
Dobra, to nie trzeba, tamtego się dobije.
No i pełen sukces, pierwsza ściana gotowa. Tak to się prezentuje po całości. No i w sumie analogicznie całą chatę dookoła trzeba tak obejść. I listwa startowa gotowa. Dobra, rzut jeszcze.
Będziemy jechać ścianami, więc na razie na tym poprzestajemy, będziemy kleić styropian.
Dokładnie tak.